Hej guys, z tej strony itesim i witam was w kolejnym wspaniałym odcineczku z Ferajny!
Przepraszam, ma pan żelazo? Ma pan żelazo, przepraszam bardzo? Nie ma pan, super, że nie ma pan żelaza. Ja panu dam trochę żelaza, proszę bardzo. Widzę, że pan jest...
Zapomniałem kompletnie o tobie.
Pan jest chyba trochę biedny z tego, co widzę, także proszę bardzo, pan sobie weźmie trochę tego żelaza, naprawdę mi jest niepotrzebne kompletnie, jako, ja mam dużo żelaza, więc proszę, weźmie sobie pan, zrobi sobie pan zbroję żelazną, bo widzę, że pan biednie diamentowej chodzi, także proszę bardzo, pan sobie weźmie to żelazo, ja sobie tutaj pójdę do góry, yy, więc mam nadzieję, że dobrze, dobrze się pan bawi.
Ale... Ale po co mi żelazo? Ale... Ale... Po co mi... Wi, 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 dobra.
Więcej, żela- więcej żelaza, więcej!
Więc witam was, widzowie drodzy, jeszcze raz.
Chce pan więcej żelaza, dobrze, nie ma problemu, proszę, żelazo, więcej.
Koniecznie zostawcie lajka w górę, jeśli jeszcze nie zostawiliście. Napiszcie w
Proszę, żelazo.
komentarzu, może znacie lek na tą chorobę, którą ma żelazny, bo już mnie to trochę irytuje, no ale nie muszę się nim zająć.
Proszę, jak pan do mnie powiedział, przepraszam bardzo, pan powiedział do mnie per żelazny? Czy pan wie, kim ja jestem?
No a jak?
Jestem profesorem, tak? Proszę do mnie zwracać profes- profesor, dobrze?
Mógłby pan sam zejść?
Pan profe... Nie pan, tylko profesor, szacunku trochę, okej? Skończyłem studia, doktorat.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć, dziesięć. Dobra. Y mógłby pan profesor zejść?
Pan mnie zostawi, okej? Dać żelaza panu! Panu żelaza no bez problemu, naprawdę. Ile tego żelaza pan potrzebuje? Dla rodziny, dla... H... E, to był cios poniżej pasa. To był cios poniżej sztabki żelaza. Czy pan się dobrze czuje?
Wow.
Przepraszam bardzo, czy kogoś tutaj nam...
Wow, gdzieś padłem, poczekaj. Y Wie, wie, wiecie co, napiszcie w komentarzach koniecznie, co, co dolega żelaznemu, bo naprawdę nie wiem, co jest z nim.
Wie pan co, ja, ja myślę, że do szpitala pana powinniśmy zabrać. Zapraszam do szpitala, zapraszam do mnie do szpitala. Mm.
Ja wiem, że to jest moja wina.
No i co pan zrobił? Zepsuł pan całą moją budowlę. Pan się dobrze czuje?
Jaką całą? A jaką budowlę? Tutaj to są jakieś bohoman, ja muszę to posprzątać potem po tobie.
To miała być piękna budowla, pan to wszystko oczywiście zepsuł. Oczywiście, ja nie wiem, takiego ucznia wychować. Pan jest dopiero tydzień po wakacjach, dwa tygodnie, a pan się zachowuje jakby, jakby był lipiec, jakby, jak na targu.
Ale, ale od... Dobra, nie, nie, nie be, bez komentarza.
Dobra, będę mówił na ciebie na ty, w końcu jesteś...
Wiesz co, ja może ten odcinek sam pociągnę.
Jesteś uczniem. Jesteś uczniem, nie, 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 zapraszam bardzo. Mamy lekcję architektury, także ja pana zaproszę. Tylko mam jeszcze, no...
Je, jakie lekcje architektury?
Panie Itesimie, przepraszam, powiem, powiem Itesimie po prostu, jest pan moim uczniem, także mogę. Itesim, posłuchaj, dobrze wiesz, że musisz się edukować, bo, bo, bo trochę ci brakuje, także ja cię po prostu nauczę trochę rzeczy.
A mi brakuje.
Ale zanim cię nauczę, proszę powiedz mi, są, są dwa najważniejsze pierwiastki na świecie.
Aha.
Powiedz mi, co to jest.
Aha, aha, dobra, dobra, poczekajcie, to, to, już, prze, to już przerabiałem. Yy, niech zgadnę. Żelazo?
I, i, i? Jeszcze jedna rzecz. Blisko, bardzo podobne. Lajki, łapki w górę, proszę pana.
Aha, Boże drogi!
Nic się pan nie nauczył z poprzedniej lekcji. Dobrze, następnym razem po prostu zrobimy kartkówkę.
Jeny!
Nie ma problemu, następnym razem pan zapamięta.
O mój Boże, ty...
Yy, w takim razie, niech pan powie, ile pan ma łapek w górę? Czy ja mogę, czy może pan powiedzieć?
Yy, nie wiem, ale chyba cały czas za mało, więc śmiało tutaj klikajcie, jeśli jeszcze nie zostawiliście, bo chyba ty nie zostawiłaś i ty też chyba nie zostawiłeś.
Ja zostawiłem, przepraszam bardzo, proszę, wypraszam sobie.
Dobra, miejmy to za sobą.
Pan po prostu...
To, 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 to...
Dobrze, lekcja architektury, tak? Na tym skończyłem, więc zapraszam pana za mną.
Okej, okej, no rozumiem.
Wie pan co? Tak jak chciałem panu wcześniej powiedzieć, są dwa naj, właściwie najważniejsze pierwiastek na świecie, jest to żelazo.
No. No.
Jak pan widzi, tak wygląda blok żelaza. Pan się zawróci, proszę bardzo.
Okej, ale gdzie, a gdzie pan prowadzi do...
Tak wygląda blok żelaza, jest to najwspanialszy blok, jaki tylko i wyłącznie istnieje.
Do, aha, tutaj. Do, do, do szkoły idziemy, czy gdzie, co? Bo ja...
Dobrze, może pan nie przerywać, dobrze? Itesim, będę cię mówił po imieniu, dobrze?
O, aha, okej, okej, rozumiem.
Bo nagany nie chciałbym szczerze mówiąc zdawać, ale wydaje mi się, że...
Jakiej nagany? O czym, o czym ty mówisz? Przecież ja w każdej, w każdej, w każdej sekundzie mogę stąd pójść.
że rodzice nie będą zadowoleni, jeśli zobaczą, jeśli widzieliby twoje zachowanie.
Ja, jacy rodzice?
Także proszę pana, pa, panie Itesimie, właśnie Itesimie, e, zobacz, to jest, to jest blok żelaza. Jak widzisz, jest to najbardziej idealny blok.
Nawet dwa.
E, ma jakby osiem, sześć boków, sześć, sześć ścian tak właściwie.
No jak każdy blok.
osiem, osiem kątów, osiem kątów, kątów wierzchołków znaczy.
Mm.
Także jak widać, jest to najwspanialszy, najbardziej rozbudowany i najlepiej wyglądający blok, jaki tylko istnieje na tym świecie.
Mm, okej.
No i tak jak pan wie, dzisiaj zajmiemy się historią architektury, właściwie zajmiemy, nie właściwie architekt, nie historią, zajmiemy się dzisiaj architekturą modernistyczną.
No, słucham pana. No.
Ja panu pokażę kilka przykładów takich wspaniałych, wybitnych dzieł architektury współczesnej.
No. A, ale pan mnie prowadzi do szkoły, czy gdzie idziemy?
<coughs> Zapraszam za mną, dobrze?
W ogóle... Wow, wow!
Z, z...
Kiedy, kiedy ty to wybudowałeś?
Tak. Wie pan co, to jest praca z poprzed, poprzedniej klasy i ja myślę, że pan również do takiej perfekcji, <laughs> przepraszam, Itesim również do takiej perfekcji ze mną dojdzie.
Co? Co ty robiłeś przez noc?
Zapraszam za mną, zapraszam za mną, dobrze?
Spałeś? Nie spałeś?
Zapraszam za mną. Od tej perspektywy mi tutaj najwięcej widać. Ja widzę, że ty, ty jesteś taki jakiś wesoły dzisiaj, także ja proponuję, zobaczymy co, co, co tutaj wiesz o modernizmie.
Co tu się dzieje?
Opowiedz mi o tym budynku. O, opowiedz mi o nim.
Ale... Ale... Skąd on się to wziął? Kiedy, kiedy ty to wybudowałeś? Wiesz z czego? Skąd ty miałeś tyle żelaza?
Żelaza, y, żelaza, okej. Znaczy, że pan nie wie, tak? Itesim nie wiesz?
Ale kiedy, kiedy ty to zdążyłeś nazwać?
Wiesz? Prosiłem cię.
Nawet, nawet farma by tego nie wyrobiła.
Dwa dni temu dałem zadanie ci, żebyś się dowiedział, skąd biorę to żelazo. A ty oczywiście, jak zawsze jesteś nieprzygotowany na lekcję.
No, wiem, że z farmy doskonale.
Jesteś nieprzygotowany.
Jakiej lekcji? Gdzie my jesteśmy? Co?
Teraz wiesz, tak?
O czym ty w ogóle rozmawiasz?
Oczywiście.
Nie, wiesz co?
Nie, leci minus, leci, leci minus w tym momencie.
I, i, ja, i, i, ja, i, ja to kończę.
Minusa już panu daję. Zapiszę sobie chwileczkę, chwileczkę.
Ja myślę, że chyba sam poprowadzę odcinek.
Wie pan co? Nie, zapraszam tutaj do mnie. Ja tutaj minusa pana już wpisuję.
Proszę mnie zostawić w spokoju.
Itesim. Pierwszy minus, przypominam, że trzy minusy to jest jedynka, ocena niedostateczna. Póki co jeden, ale myślę, że to się szybko zmieni.
My, myślę, że chyba ten upadek ci tak za, za, zaszkodził z wieżowca ostatni.
Upadek zwierzowca. Ym, ja widzę, że naprawdę troszeczkę coś yy, zaszkodziły chyba te wakacje. Mamy, mamy wrzesień, mamy drugi tydzień, połowę września, a zachowujesz się, jakby był nadal czerwiec albo lipiec, na, co najmniej.
Okej.
Także ja proponuję, żebyśmy wyszli z tego targu i zaczęli w końcu poważnie myśleć nad, nad edukacją. Także zacznijmy może, zanim przejdziemy do właściwej architektury.
Ale o czym, ale o jakiej edukacji mówisz? Przecież ja się do żadnej szkoły nie zapisywałem.
Dobrze, zapraszam do łóżka, bo chcę, wydaje mi się, że jest ciemno. Myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł.
Tak, połóżmy się, bo tutaj w nocy nie, nie będzie na pewno o tym rozmawiać.
Gdzie, gdzie, gdzie jesteś, powiedz mi, bo jestem na szczycie wieżowca.
No, no a tak, tak samo. Czekam już w łóżku.
Tak, to ja, ja już leżę, ja już w takim razie leżę, także <clears throat> Zaraz zaczniemy oczywiście od teorii. Widziałeś już naszą piękną pracę poprzedniej klasy, klasy dokładnie czwartej...
Mówisz o hotelu.
Tak, tak, tak. Klasy czwartej D.
Okej.
Zapraszam na samą górę. No i proszę, może opowiedz mi coś o tym, jakieś, nie wiem, cokolwiek wiesz o tej, o tej, o tej architekturze.
Okay.
To prawda, widzę, że tutaj mieli zadanie domowe skończyć dach.
O, pięknie pan skończył, więc no to, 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 się, to się nie dziwię, ja myślę, że on jest pełny w środku.
Nie ja, to była klasa. Także ja proponuję zejść po prostu, więc zapraszam na dół, zapraszam na dół, dobrze?
I, ale, ale jaka klasa? O czym? O, co?
Zapraszam na dół, zapraszam na dół, tutaj do wody.
Co tam się dzieje?
Z- zapraszam na dół!
O co mu chodzi?
Halo, zapraszam na dół! O, miło, dobrze. W takim razie, teraz tak, to ja może panu przedstawię, może i też tobie przedstawię, bo widzę, że nic zbytnio nie wiesz o modernizmie.
Mój Boże. No.
Także zapraszam tutaj bardzo serdecznie za mną.
Okej.
Tutaj mamy jedno z wielu wejść do naszego hotelu.
No słucham ciebie.
To akurat wnętrze zajmowała się klasa druga C, która...
Wow. A kto do... A przepraszam, przepraszam. Mógłbym się zapytać, kto, kto do należy?
Do klasy drugiej C nasi najbardziej wybitni uczniowie, między innymi dealereq, Matruner, no wiadomo.
Aha. Dobrze wiedzieć.
Zajęli się tutaj wnętrzem tego wszystkiego. No i właśnie tak wygląda ich interpretacja. Właściwie tematem, który mieli jakby tutaj zawrzeć, była korona królewska. Myślę, że idealnie im się to udało, między innymi w odzwierciedleniu tutaj tych wszystkich czerwonych szat, tej całej korony, która tutaj wisi nad całym lobby.
Okej, rozumiem.
Co pan o tym sądzi? Proszę jakieś wolne dygresje.
Yy, piękne, piękne. Yy, I rozumiem, że tak pan chce zostawić w takim yy, surowym, surowym klimacie, tak, tak niewykończone, bo proszę pana, bo, ja, bo, bo, bo się, bo, bo ja mam, ja mam, ja mam takie jedno pytanie, czemu, dokąd prowadzą te schody?
Profesor. Ale czy coś tutaj nie pasuje ci, Tesi?
Ja rozumiem, że to wszystko było planowane, tak?
Ej, a proszę, proszę to nie, proszę nie niszczyć pracy!
To, czy, czy to miało być tak jak, czy to było zaplanowane, tak jak tutaj?
Proszę nie niszczyć pracy innych uczniów! To jest sztuka nowoczesna, to jest wolna przestrzeń.
Ale jacy uczniowie, przecież oni, ja to ty wszystko zbudowałeś, przecież ja wiem doskonale.
To jest open space! To jest, to jest open space, to jest wolna przestrzeń, która, w której ma się, mają się wylatnie, wy, mają myśli, nasze myśli z głów mają tędy wychodzić, mają, mamy, mają, wszystko ma mieć ulotnienie, po prostu chodzi tutaj o, o, o ekspresję, nie rozumiesz.
O czym... O Boże, o Boże, stworzyłem potwora.
Nie, nie zrozumiesz, naprawdę. To trzeba być, trzeba być geniuszem, żeby to zrozumieć.
Ym, znaczy, tak, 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 rozumiem wszystko.
Także zapraszam tutaj na dół z powrotem, bo ewidentnie zniszczyłeś pracę swoich kolegów z niższych klas.
Tak, już chyba rozumiem. Yy, wie pan co?
Myślę, że to było bardzo niemiłe.
A pan by na pewno tego nie chciał wykończyć? Czy...
Yy, ja to wykończę, oczywiście. To będzie wykończone jeszcze w tym miejscu, między innymi tu będą jeszcze jakieś defibrylatory i tak, i tak dalej.
W, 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 wie, wie pan co? Myślę, że to jest chyba taki dobry moment.
Ja...
Wie, wie pan co, bo akurat jest, nie, nie, wiem, nie wiem, czy pan wie, ale jestem, jestem w trakcie kręcenia odcinka na nasz, na nasz kanał.
Odcinka...
Yy, I...
Przepraszam, chce pan dokument o mnie nagrać, tak?
Tak, tak, chcę nagrać, chcę, chcę nagrać coś o panu i o, o panu, yy, o pana hotelu.
O moim...
Tak, dokładnie.
O moim hotelu. To nie jest mój hotel, to jest hotel uczniów z klasy drugiej C. Drugiej C właściwie wnętrze, czwartej F w zewnątrz.
Okej, no, no, no mniejsze, tak, ale o pańskim dziele, o pańskim yy, wszechobecnym twórstwie i tak dalej.
To ja proponuję, to ja, ja proponuję, ja pójdę może po, po moje największe dzieła, jakby po, przedstawię panu kilka, kilka moich takich perełek.
Okej, tak, tak, tak.
Daj pan dosłownie cztery minutki, ja sobie po to pójdę, dobrze?
Dobra, dobra, to, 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 ja, to, ja tu będę stał Yy, yy, ewentualnie z, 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 zobaczę jakieś tej poprawki, możemy wprowadzać, ale okej, to, to niech pan, niech pan leci, niech pan leci, dobra, dobra.
Dobrze, dobrze, jasne? Oczywiście proszę czekać, proszę czekać, dobrze?
Ej, dobra, trzeba to skończyć, nie, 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 absolutnie tak nie może być. Nie wiem, co mu odrąbało, ale to jest ewidentnie moja wina. Go nakłoniałem do stworzenia tej dziwnej maszyny, dobra. Wiecie co? Mam pewien pomysł, słuchajcie. Lecimy szybko do domku. Ogarniemy trochę T N T, bo to na pewno tak nie może stać. Nie, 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 absolutnie. Wysadzimy to. Cholipcie i żeby nie został na tym blok na bloku, nie? Szybko ogarniamy, czekaj. Gdzie tutaj żelazny zawsze chował T N T? Yy, tu, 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 tu nie ma, tu nie ma, tu, tu nie ma. Gdzie to jest? Dobra, szybko, szybko, szybko. Yy, da, mamy T N T, może jakiś mechanizm? No, o, o! Myślę, że to będzie dobry pomysł, czekajcie. Wezmę ry-, trochę repeaterów. Yy, redstone'a dużo. I może jakaś dźwignia by się przy-, albo dobra, guzik weźmiemy, guzik. A nie, są dźwignie, okej. Weźmiemy szybko dźwignię, dobra, i szybko, szybko pędem, póki on to żelazo zbiera. Masakra, ej, ale wiecie co, kochani widzowie? Napiszcie, co mogło się stać żelaznemu, bo ja, no kto i kto przede wszystkim zostawił opis tej maszynki, bo ja nie mam bladego pojęcia, jak to się stało i w ogóle czemu to się stało? Bo to, co on teraz wyprawia, to są jakieś chore żarty. Wyobraźcie sobie, że tego hotelu praktycznie jeszcze nie było. Okej, umawialiśmy się, że hotel będziemy budować, ale nie wiedziałem, że on to w jeden dzień wybuduje. I w ogóle kiedy on to zdąży wybudować? Nie mam bladego pojęcia. Więc tutaj, dobra, szybko tutaj ro-, rozstawmy jakieś T N T. Yy, może w podłodze z-, z-, zakładam, bo tu jest niestety wieża obok yy, z T N T, więc się boję, żeby nic tutaj nie wysadziło. Yy, czekajcie chwilę. Prowadzimy. Myślę, że on nie jest za bardzo bystry, więc chyba tak, jeśli mechanizm trochę będzie wystawał i go wkręcimy, że to jest, yy, coś bardziej, nie wiem, jakie, jakiś m-, no, nowoczesny mechanizm do otwierania drzwi, to myślę, że on się i tak nie ogarnie. Więc wiecie, yy, tutaj jeszcze wstawimy T N T. Myślę, że jakoś dużo specjalnego nie potrzeba, ale wiecie, no tak, żeby doznał szoku. Może wiecie, go coś to wyt-, wytrąci trochę. Wiecie, z-, z-, zabudujmy to tak, żeby to jakoś na-, na-, naturalnie wyglądało. Tutaj był ten dywan, raz, dwa, trzy. Yy, dobra, gdzie jeszcze możemy to T N T poprowadzić? Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Yy, gdzie jest ten? Yy, redstone? Tutaj. Hops, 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 hops. Tu. Czy gdzieś jeszcze? Mm, weźmy, pochowajmy jeszcze. Może tutaj z-, za b-, tymi krzaczkami zrobimy jeszcze. Dwa redstone'y postawimy. Raz, dwa. E, dwa T N T, przepraszam. Szybko teraz do, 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 doprowadźmy do tego re-, repeater i ciągniemy to tutaj w dół. Nie, on to zobaczy. To trzeba tutaj niżej z-, zrobić. Cyk, cyk.
Tyk, tutaj. Hmm, czy tam jest doprowadzone to T N T? Czekajcie. Tam jest do, do, doprowadzony sygnał redstone. Nie był, zobaczcie, widzicie? Dobra, myślę, że tak powinno być. Ok, szybko zabudujmy, bo myślę, że on tu już powoli będzie wracał. Sprawę dużo nie zdążyliśmy. A dobra, myślę, myślę, że to jako taka, yy, nie wiem, yy, dawka wstrząsowa będzie ok. Myślę. To raczej nie powinno być problemu. O wiem, schowajmy jeszcze T N T tutaj szybko z, z, za to, okej. Tu, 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 tu. Ej, coś długo go nie ma. Kurde. Co on tam robi? Ale w sumie, dobra, to, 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 to działa tylko na naszą korzyść. Żeby, żeby go te, teraz tylko szybko tutaj nie było. Yy, postawmy jeszcze...
Dobrze, już, już jestem, już jestem. E,
Yy, nie, niech, niech, niech pan nie wchodzi. Ogólnie, yy, wie, wie pan co, bo zauważyłem, że yy, okablowanie...
tą sztukę mam na zewnątrz wystawić?
Yy, okablowanie było słabo zrobione. Wie, wie pan co? Ja tutaj przygotowałem taki specjalny mechanizm, żeby pan sobie sprawdził, jak oświetlenie działa. Jeszcze, jeszcze nie, niech pan nie wchodzi, niech, niech pan niech nie wchodzi, bo kable są na wierzchu, to brzydko wszystko wygląda.
Oświetlenie? Jasne, a ja mogę tutaj gdzieś panu zbudować moją sztukę, bo ja obiecałem panu, że ja panu tu zbuduję. Także ja panu to szybko tutaj przedstawię, dobrze? Bo to jest, zależy mi jednak, żeby, żeby zaczął pan moje najnowsze dzieło i wyraził pan może o tym opinię.
Okej. Okej.
Także daj pan dosłownie sekundkę. Ja tutaj tylko przygotuję może pokaz z całym, całym przedstawieniem. To ma przedstawiać, wszystko co ja teraz buduję ma przedstawiać jakby, rozumie pan...
Rozumiem pana. Yy, więc ja tutaj zrobię tutaj.
To ja zaraz panu przedstawię, pokażę panu, co zaraz ma to przedstawiać po prostu.
Tak, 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 rozumiem.
Mam nadzieję, że wszystko pan zrozumie, także wspaniale. Już tutaj ją kończę.
Nie ma problemu najmniejszego. Tak, ja, ja pana rozumiem po całości.
Dobrze, już skończyłem. Czy jest pan tutaj?
A, okej, tak, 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 idę, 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 idę.
Tak, tak, tak. Proszę bardzo, to jest moje najnowsze dzieło, najnowszy pomnik.
Um,
On jeszcze, szczerze mówiąc, nie miał swojej premiery, także jest pan pierwszym, pierwszym dziennikarzem, który może zobaczyć.
mm, czyli kółko w kółku.
Symbolizuje, symbolizuje on dwie dusze, które, które jakby się łączą w całość.
Aha.
Myślę, że bo to bardzo głębokie znaczenie.
Okej, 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 rozumiem. Tak, tak, ale wie, wie, wie pan co? Yy, bo ja, bo ja się naprawdę nie mogę do, do, doczekać pana prezentacji.
Tak, tak.
Wie, wie pan co? Wie, wie, wie pan, yy, pociągnąłem już kable po całym ośrodku. Wszędzie wszystko jest to oświetlenie i będzie się to dziać automatycznie. Z racji tego, że yy, pan jest taki wyjątkowy i taki wspaniały oraz że, że, że dla, dla całej chwały żelaza, wypadałoby pan, żeby pan właśnie u, użyczył swojej ręki i użył tego guzika.
Tak, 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 wiem. A jeszcze raz pan mi przypomni, co to jest? To jest system oświetlenia, tak?
Yy, to tak, o, tak, to jest system oświetlenia, wszystko...
To ja może to tutaj podpiszę, żeby nikt się potem nie pomylił, że to jest system oświetlenia.
A, a bardzo proszę, nie, nie, nie ma problemu, nie ma problemu.
Sekundkę. Y system oświetlenia.
Niech, niech pan podpisuje.
Dobrze, bo ja potem nie chciałbym, wie pan, nie chciałbym się pomylić, nie chciałbym jakiegoś T N T odpalić. Czy, rozumie pan po prostu.
Yy, yy, tak.
Niech była po prostu obok jakaś... Tak? Rozumiem się.
Ale a, a jakie, o, jakie, jakie T N T?
Y, no nie wiem, na przykład jakby tam, tamta wieża, to by było dosyć głupie.
Nie, nie, dobra, nie, nie, nieważne, aha, nieważne, dobra, nieważne.
Rozumie pan, to nie, to po prostu byłoby szapo, nie szapoba, przepraszam, yy, faux pas z mojej strony, tak było bardzo głupie, także ja pro, yy, czy możemy sprawdzić, wszystko działa, jest pan pewny?
Rozumiem, tak. Hmm? Tak, no to by było głupie, dobra. Tak, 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 tak.
Yy, dobrze, sekundkę, sekundkę, bo widzę, że, o, nie słyszę kompletnie dźwięków. Yy, dobrze, yy, w takim razie, ja sobie to włączę.
Tak, nie, niech pan odpala, niech, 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 niech pan odpala, nie, nie, niech pan się nie martwi.
Oczywiście klikam. O, czy tak się lampy zapalają? To jest taki dźwięk, tak, rozumiem? Yy, dosyć ciekawe, ale jeszcze nic nie...
Tak, tak, to wszystko tak powinno być.
Gdzie jest pan? Gdzie ty siedzisz? Gnojku!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Gdzie ty jesteś? Dopadnę cię, już po tobie! Zniszczyłeś mój cały hotel! Mój cały dobytek!
Uciekamy, uciekamy.
Nie, już jest po tobie, już jest koniec z tobą!
Wiecie co? Chyba ta terapia wstrząsowa na niego nie, nie, nie podziałała.
Gdzie ty jesteś? Wracaj tutaj!
Schowajmy się tutaj, poczekajcie, schowajmy się tutaj, on nas tutaj nie znajdzie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale kochani widzowie, kochani widzowie, jeśli macie jakieś pomysły, jak pomóc, bo ja już nie wiem, mi się już kończą pomysły powoli, to śmiało piszcie w komentarzach.
Zaraz się złapię!
Dajcie, koniecznie zostawcie łapkę w górę, może to pomoże coś żelaznemu, nie mam żadnego pojęcia, ale napiszcie koniecznie co w komentarzach, co może dolegać, albo jak mo można było go wyleczyć, naprawdę, bo to jest już się chore staje dla mnie.
Już po tobie! Znajdę cię!
Więc co, dziękuję wam pięknie za odcinek, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i koniecznie, no, nie zostawiajcie nas bez pomocy. Każda łapka się liczy i każdy komentarz, więc co, dziękuję wam bardzo serdecznie i trzymajcie się, na razie! Ja się będę chował.